Wiele osób zadaje sobie pytanie, ile taka hybryda w takim dużym samochodzie jak Sorento może zużywać paliwa? I logika by podpowiadała, że silnik 1.6 o mocy 180 koni plus jednostka elektryczna dająca łącznie w układzie hybrydowym 230 koni, prędkość maksymalna 193 i przyspieszenie od 0 do setki 9 sekund, przy masie 1805 kg, może niestety rujnować portfel. I zdecydowanie tak na logikę wydaje się, że sensowniej powinno się pójść w silnik wysokoprężny. Ale KIA mówi nie, spróbujcie tutaj, pojeździcie tym i w sumie nie będziemy dawać samochodów testowych w dieslu, ponieważ przekonajcie się do hybryd. Ruch bardzo odważny, ale być może KIA wie co robi. Średnie zużycie paliwa w wersji 4x4 jest w dieslu minimalnie mniejsze niż w hybrydzie. A wydaje mi się, że jeżeli będziemy się poruszać, korzystając głównie z trybu Eco i zalet hybrydy, że jesteśmy w stanie, w szczególności w ruchu miejskim, wykręcać dużo lepsze zużycie paliwa. To możliwe w jednostce wysokoprężnej. Mnie, jadąc z Bielska do Pszczyny, na dystansie 20 km z salonu, udało się uzyskać średnie spalanie na poziomie według komputera 4,5 litra. Byłem w szoku, jak zobaczyłem ten wynik. Jazda oczywiście przepisowa z prędkością do 100 km na godzinę, ale tak czy inaczej wynik rewelka. Jeżdżąc po Pszczynie, tak jak dzisiaj, kancelaria, dom, jakieś tam przejazdy pomiędzy domami co jakiś czas, na niedogrzanym silniku, spalanie się kształtuje między na niedogrzanym 7,5 a 8 litrów. Zimny silnik, ciągłe wsiadanie, wysiadanie i nagrzewanie jednostki. Potem jak już silnik się rozgrzał i jazda po mieście na dłuższych dystansach, to jest spalanie na poziomie 6,3, 6,5 litra, także rewelacja. Jazda taka bez oszczędzania, po prostu jadę sobie tak jak chcę. Nie skupiam się na tym, aby dbać o przełączanie silnika spalinowego na silnik elektryczny. Powoduje spalanie jeżdżąc tak po mieście i wokoło miasta na poziomie 7,5 do 8 litrów. Tak samo. Zobaczymy zaraz, ile ten silnik pali przy 140 km na godzinę. Myślę, że realnym średnim zużyciem paliwa w tym samochodzie to będzie przedział pomiędzy 7,5 a 8. To jest taki bardzo realny w trybie mieszanym. Jeżeli będzie w tym sporo jazdy na dogrzanym silniku z wykorzystaniem trybu Eco i zalet napędu hybrydowego, czyli napędu elektrycznego również, sądzę, że średnie spalanie może być nawet na poziomie 7 litrów. Także to jest jak na tak duży samochód ciężki wynik Fenomenalny wręcz. I jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy to jest faktycznie możliwe do uzyskania, niech się wybierze do salonu KIA na jazdę próbną. Niech sam na własnej skórze to zweryfikuje. Ja, użytkując ten samochód w taki sposób, jak starałem się go użytkować w taki sposób, jak inne samochody, jestem pod wrażeniem właśnie zużycia paliwa. No tyle. Dziękuję za uwagę. Komentujcie, lajkujcie, szerujcie i dawajcie znać, co zmienić, poprawić, albo jaki samochód byście chcieli zobaczyć w kolejnym teście. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się.